Dzisiaj cały dzień w Senacie rozmawiamy o 100. rocznicy uchwalenia Konstytucji Marcowej. Chciałabym się zapytać pani doktor, jak z tej perspektywy historycznej wyglądały drogi kobiet do tego, aby uzyskały one pełni praw wyborczych właśnie w tym akcie?
No, droga była długa, powiedziałabym, że nawet bardzo długa, ale ostatecznie kobietom udało się i właściwie Konstytucja marcowa potwierdziła to, co zostało już zadekretowane 28 listopada 1918 roku przy okazji tworzenia ordynacji wyborczej do Sejmu Ustawodawczego. No i może warto podkreślić przy tej okazji, że choć z różnych stron kobiety szły do tego równouprawnienia politycznego, mówiąc przenośnią, to jednak w momencie podejmowania ostatecznych decyzji właściwie jednym głosem, niezależnie od różnic światopoglądowych, politycznych, które je dzieliły, jednym głosem domagały się, aby te prawa zostały im przyznane.
Pod tym względem Polska była w czołówce państw, które przyznały prawa wyborcze kobietom.
No, nie wiem, czy aż tak w czołówce, ale rzeczywiście faktem jest, że nasza część Europy miała to szczęście, że rzeczywiście właściwie wszystkie państwa powstające na gruzach upadających dużych imperiów, one no jakby z automatu niejako, tworząc nowy ład, tworząc nowy porządek prawny, przyznawały kobietom prawa wyborcze, bo zarówno nie tylko jakby Polska, odzyskując niepodległość, przyznała prawa wyborcze swoim obywatelkom już wtedy, ale również Czechosłowacja, również Republika Weimarska, Austria, więc rzeczywiście w tej części Europy kobiety no, uzyskały po I wojnie światowej prawa wyborcze, podobnie jak Polki.
A kim były parlamentarzystki, które znalazły się po wyborach, które zostały przeprowadzone na mocy Konstytucji Marcowej? Skąd przychodziły te kobiety? Jakie miały życiorysy?
Wszystkie właściwie były zaangażowane, przynajmniej w Sejmie, te, które trafiły do Sejmu Ustawodawczego i później do Sejmu pierwszej kadencji, to właściwie wszystkie pochodziły miały jakieś doświadczenie w pracy na rzecz kobiet. To nie były osoby znikąd jakby, tak? Takie, które nagle się pojawiły w momencie, kiedy odbudowało się państwo polskie. Więc były to działaczki zarówno partii politycznych, tych było mniej, ale w Królestwie Polskim, na przykład w ruchu socjalistycznym, owszem, były takie. Były też działaczki społeczne, które przede wszystkim prowadziły działalność na rzecz emancypacji, równouprawnienia, prowadziły szkółki różnego rodzaju. Bardzo różne drogi, ale rzeczywiście wszystkie były osobami zaangażowanymi społecznie w taki bądź inny sposób właśnie w procesy równouprawnienia kobiet.
A z tej perspektywy historycznej, ale myśląc o dzisiejszym czasie, kobieta poseł to jest według pani doktor pani poseł, posłanka, posełka.
No właśnie, według mnie jednak jest posłanka, się do tego przyzwyczaiłam terminu, ale rzeczywiście to, jak nazwać te kobiety, które znalazły się w parlamencie, na początku nastręczało trochę trudności i różne tutaj warianty padały, bo i o posełkiniach się mówiło, zresztą nawet trochę żałuję, że taki termin się nie upowszechnił, bo posełkini brzmi no bardzo wdzięcznie, o tak bym powiedziała, a zarazem godnie.
A zarazem godnie, prawda? Godnie.
Ale przyzwyczailiśmy chyba się wszyscy do posłanki, więc pewnie już nic nie będziemy zmieniać, ale mogła być też posełka. To też był taki wariant rozpatrywany, no ale jakoś najbardziej widać wszystkim ówcześnie przypadła do gustu posłanka i właściwie od samego początku no, mówimy o posłankach.
Szkoda, że kobiety, mimo że już są z nami i w polskim parlamentaryzmie 100 lat, nadal zastanawiamy się, kim są, jaką nazwę powinno mieć ten mandat, który sprawują. Widać, jest to, nadal dla wielu jest to niestety kłopot.
Jest, to prawda.
Senatorze, jest pan jednym z dwóch inicjatorów uchwały z okazji 100. rocznicy Konstytucji Marcowej. Drugim jest senator z Lewicy, senator z PPS-u. Chciałabym się zapytać, dlaczego, co było inspiracją do tego, żeby zaproponować taką uchwałę?
No, pierwszą inspiracją było stulecie Konstytucji Marcowej właśnie, uchwalonej 100 lat temu równo, bo dzisiaj rozmawiamy 17 marca. Drugą inspiracją było to, że pan senator Konieczny jest szefem Polskiej Partii Socjalistycznej, ja jestem senatorem PSL-u, obaj jesteśmy senatorami i jesteśmy przedstawicielami tych partii, które wniosły istotny wkład w uchwalenie tej konstytucji. Nie ma dzisiaj w Senacie i w parlamencie przedstawicieli tych partii poza PPS-em i PSL-em, które 100 lat temu uchwalały tą konstytucję, więc tym bardziej czuliśmy się w obowiązku, aby to zrobić.
A jakie wartości, które wtedy Były ważne dla twórców Konstytucji i dzisiaj powinny być przedmiotem naszego zainteresowania, taką lekcją na kolejne 100 lat?
Ja myślę, że jeśli pani o to pyta, to taką najważniejszą lekcją na dziś, myślę, że w dzisiejszej sytuacji w Polsce jest to, że dogadały się na ten temat różne ugrupowania. Że tak powiem, pod tą konstytucją widnieją dwa podpisy Wincentego Witosa, który był wtedy premierem rządu ludowo-lewicowego, i Wojciecha Trąmpczyńskiego, marszałka Sejmu, który wtedy był przedstawicielem endecji, czyli prawicy ówczesnej. A jednak ci ludzie potrafili się dogadać, tak jak potrafił się dogadać PSL z socjalistami i także z prawicą, żeby dać Polsce wtedy nową konstytucję. To znaczy, krótko mówiąc, rozmawiano, politycy pokazali, że jesteśmy w stanie w bardzo ważnej, najważniejszej sprawie dla Polski ze sobą rozmawiać. I myślę, że to jest lekcja na dziś dla Polaków, która płynie z tej konstytucji i ze sposobu jej uchwalenia.
Stoimy przed nowymi wyzwaniami, tak ostatni rok i prawdopodobnie kolejne miesiące to są właśnie te wyzwania. Czyli panie senatorze, uważa pan, że właśnie dialog, tak, między siłami politycznymi, między osobami zaangażowanymi w życie społeczne, to jest to, co powinno być najważniejsze i to, o czym też powinniśmy pamiętać i jak powinniśmy pamiętać o Konstytucji marcowej.
Oczywiście ten dialog jest dla mnie inspiracją jeszcze z jednego powodu. Ktoś mnie zapytał w mediach społecznościowych, dzisiaj żyjemy w świecie mediów społecznościowych, no to co będzie symbolem tego, że zaczął się XXI wiek? Tak? Czy to będzie atak na World Trade Center, czy to będzie na przykład koronawirus? Ludzie wpisywali różne odpowiedzi. Ja wtedy wpisałem taką odpowiedź, że uważam, że koronawirus, bo World Trade Center było dramatycznym doświadczeniem, ale jednak ograniczało się do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście z racji tego, że Stany Zjednoczone są hegemonem, to dotyczyło całego świata, ale nie dotykało bezpośrednio wszystkich obywateli. Koronawirus pokazuje, że dotyka bezpośrednio wszystkich obywateli i bardzo mocno zmienia nasze życie. Bardzo wielu Polaków i w ogóle mieszkańców Ziemi zaczyna pracować na dystans, tak zdalnie. Bo to jest coś, co zmienia życie każdego, każdego Polaka.
Tak.
I jeśli my stoimy przed tak wielką zmianą życia codziennego, to politycy muszą także funkcjonowanie państwa dostosować do tej zmiany społecznej, która się odbywa, a tego funkcjonowania państwa nie da się zmienić, jeśli okładamy się maczugami. Jeśli mamy to funkcjonowanie państwa naprawdę szybko i dla dobra obywateli zmienić, to musimy ze sobą rozmawiać.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Było mi bardzo miło.
Dziękuję. To 100 lat od ugruntowania się demokracji w Polsce.
I jaka była rola lewicy w wydarzeniach sprzed wieku?
Fundamentalna, ponieważ powstanie rządu Daszyńskiego dało impuls do prodemokratycznych zmian, zbudowało te fundamenty, których dzisiaj szczególnie opozycyjne, demokratyczne siły bronią. Wprowadzono prawa wyborcze dla kobiet, wybory, które były pięcioprzymiotnikowe, były powszechne, były tajne, były równe. No i demokratyzacja życia publicznego to miało fundamentalne znaczenie i rządy Daszyńskiego stały się impulsem do tych wszystkich fundamentalnych zmian.
Czy można więc powiedzieć, że z tej perspektywy 100 lat powinniśmy patrzeć na Konstytucję marcową jako na coś, co powinniśmy poddać pewnej refleksji, ale refleksji też z perspektywy naszej dzisiejszej? Co najważniejszego można powiedzieć o Konstytucji marcowej, co jest lekcją na dzisiaj?
Najważniejsza lekcja jest taka, że nic nie jest dane raz na zawsze, że demokrację trzeba pielęgnować, jak piękny kwiat. Pamiętamy, jakie były losy tej wspaniałej konstytucji marcowej. Niestety została ona zastąpiona konstytucją niezbyt już demokratyczną, konstytucją kwietniową, która fundamentalnie niestety ograniczyła prawa demokratyczne. Więc demokracji trzeba zawsze bronić, bo nie jest dana raz na zawsze. I pamiętając w 100. rocznicę uchwalenia tej konstytucji, powinniśmy pamiętać o ważnym wkładzie lewicy w ten cały proces.
Bardzo dziękuję. W historycznym, który został opublikowany w mediach, wspomina Pan, że tym, co najważniejsze i o czym powinniśmy pamiętać w kontekście Konstytucji marcowej, to jest to, że demokracja jest wynikiem kompromisu.
Dziękuję.
Czy to jest nauka na dzisiaj?
To jest podstawowa nauka, którą powinniśmy wyciągnąć z tamtych czasów. To właśnie Wincenty Witos, syn Drwala, był w stanie porozumieć się w kwestiach fundamentalnych dla naszego kraju z marszałkiem Trąmpczyńskim, przedstawicielem, można powiedzieć, arystokracji. Antypody polityczne, bo jeden ludowiec, drugi narodowiec, jednak w sprawach ważnych potrafili się porozumieć. Dzisiaj mamy chociażby sprawę powołania Rzecznika Praw Obywatelskich. Bardzo się staramy, jako partia opozycyjna, jako środowiska opozycyjne, aby spróbować rozmawiać także z partią rządzącą. Niestety nie ma przestrzeni. Tak bardzo zostały zdemolowane relacje pomiędzy politykami.
Wspomina Pan też o wątku niezwykle ważnym, szczególnie w czasach pandemii, w czasach zagrożenia, że nasze bezpieczeństwo to nie jest wystarczający powód, żeby ograniczyć demokrację.
Wtedy wybrano drogę demokratyczną, zapewniając obywatelom bezpieczeństwo. To jest kolejna rzecz, o której w stulecie Konstytucji powinniśmy pamiętać i zastanawiać się nad nią.
Tak, bezpieczeństwo dotyczy każdego z nas, stąd ta lekcja, że bezpieczeństwo nie za wszelką cenę powinno obowiązywać, bo widzimy dzisiaj, jak partia rządząca te rzeczy potrafi zdewaluować. Ja bym chciał w takim kontekście historycznym może kilka ciekawostek, do których nasi widzowie nie będą w stanie dotrzeć. Otóż w posiedzeniu Komisji Konstytucyjnej, która pracowała nad tym dokumentem, posłowie zbierali się aż 106 razy, a na plenarnym posiedzeniu odbyto 38 posiedzeń. To jest także jakby pokazuje, jak ważną rzeczą dla parlamentarzystów było to, aby stworzyć dokument, oczywiście oparty o wzorce francuskie. Była to jedna z bardziej liberalnych i demokratycznych konstytucji w Europie. Chciałbym zwrócić uwagę także na fakt, że jako jedna z pierwszych upodmiotowiła prawa kobiet.
Dzisiaj cały dzień w Senacie mówimy o setnej rocznicy uchwalenia Konstytucji marcowej i o tym, że dzięki Konstytucji marcowej kobiety stały się bardziej aktywne i ich udział w życiu politycznym Polski po 18 roku się zaznaczył. A chciałabym z panią profesor porozmawiać o szerszym kontekście udziału kobiet, czyli właśnie o kobietach w kulturze popularnej. W filmie międzywojennym mamy przykłady kobiet przebierających się za mężczyzn, mężczyzn przebierających się za kobiety. Jak wyglądało to równouprawnienie? Co można powiedzieć o kulturze tamtego czasu na podstawie właśnie popkultury?
Kultura popularna, zwłaszcza ta filmowa, to są oczywiście produkcje bardzo naiwne i proste, przeznaczone do odbiorców, którzy zrozumieją, o co chodzi. I w jakimś sensie to jest też bardzo interesujące, że pojawienie się osób, które przebierają się, albo polityczek, albo kobiet bardzo takich aktywnych, zaangażowanych w różnego rodzaju działania, nie budzą większych negatywnych emocji. Jeżeli spojrzymy na polskie kino, na taki prosty przegląd, to znajdziemy tam i panią minister, i znajdziemy tam policjantkę, która pod przebraniem bierze udział w śledzeniu szajki wywożącej kobiety do Argentyny, czy wreszcie bardzo operatywne bizneswoman, które wygrywają w konkurencję z mężczyznami. Oczywiście te wszystkie filmy kończą się i tak w sposób bardzo schematyczny, z konfliktu z mężczyzną, na końcu się to wszystko kończy ślubem, miłością i tak dalej. Niemniej jednak widzowie obu płci dostawali informacje o kobietach, które jeżdżą samochodami, mają ambicje zawodowe i jakoś tam je realizują.
No, ale też Przebojowe są typowe melodramaty, prawda?
Tak.
Gdzie kobiety, trędowata na przykład, są obiektem nierówności społecznych, tak? I stąd wynika ten konflikt. I tutaj historia no, nie kończy się w sposób, powiedziałabym, wzorcowy.
No, nie da się ukryć, że wyobraźnią masową w przedwojennej Polsce rządziły takie właśnie melodramaty jak Trędowata, najsłynniejszy przebój kultury masowej. I to też jest pewien paradoks, że na filmie twarzą emancypacji była Jadwiga Smosarska, która jednocześnie grała tą biedną Stefcię Rudecką.
Tak.
Więc w jakimś sensie oczywiście większość kucharek czy służących oglądających filmy bardziej interesowała się takimi opowieściami, a nie panią minister, która wprowadza prohibicję i walczy z alkoholem w małym mieście, w małym państwie dwumilionowym. Także to jest też bardzo interesujące. Natomiast to, co dla mnie jest ciekawe, że w tych bardzo schematycznych opowieściach, które są miłosnymi perypetiami, pojawiają się bardzo różne role społeczne i bardzo różne zachowania. Też widzimy przy okazji, że zwłaszcza w latach 30. Pojawiają się młode, ambitne dziewczyny, które mają jakieś aspiracje i dla których małżeństwo jest jednym ze scenariuszy, ale nie jedynych.
A jednak jest to pani minister, a nie pani ministra, albo ministra tańczy.
No tak, też ewidentnie w tej komedii, zresztą będę dzisiaj o niej mówiła, w ogóle pojawia się problem, jak do tej pani minister mówić.
Mhm.
Niemniej jednak nie budziło wątpliwości scenarzystów tego filmu, że chodzi o panią minister. Minister się w tym momencie nie odmienia.
A dziś chciałaby pani zobaczyć panią minister czy ministra w polskiej polityce?
Ministra. Dlatego, że ministra jako, znaczy feminatywy pokazują jedno, że pewne zawody i role społeczne stają się normalne. Także to jest dla mnie oczywiste, że skoro w tylu innych obszarach przyjęły się wersje żeńskie, to i tutaj powinna się przyjąć. W wypadku pani minister problem polegał na tym, że w stuleciu międzywojennym nie było żadnych kobiet na stołkach ministerialnych, z wyjątkiem pierwszej Ireny Kosmowskiej, która w 18 roku dostała tekę, a potem zniknęła. Znaczy zniknęła, przestała być panią minister i to był koniec karier ministerialnych kobiet w drugiej RP.
Tak. Skończyła się właśnie konferencja poświęcona tematyce Konstytucji Marcowej i 100. rocznicy jej uchwalenia. I wyraźnie usłyszeliśmy, że wtedy PPS był jedną z najbardziej progresywnych sił, która była za tym, żeby Polska była prawdziwie demokratycznym krajem. Jest pan honorowym przewodniczącym PPS-u dzisiaj. Jak to tradycja sprzed 100 lat żyje w ideach PPS-u teraz?
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękuję, że mogłem wziąć udział w tej konferencji, bo rzeczywiście jest to dla nas, dla PPS-u znacząca data, ale chcę również powiedzieć o tym, że nie tylko ta data jest dla nas ważna. Pragnę powiedzieć, że Polska Partia Socjalistyczna zaczęła swoje istnienie w 1892 roku. Polski nie było na mapie Europy, dawno, daleko jeszcze było do niepodległości, a PPS była. I tak jak pani minister wspomniała, PPS od swojego zarania zawsze była partią prospołeczną, niepodległościową, partią, która zawsze dbała o to, żeby nasze programy były programami sprawiedliwości społecznej i żeby zawsze były po stronie ludzi. To jest taka nasza, to można byłoby bardzo dużo mówić o tym, ale ja chcę tylko tyle powiedzieć, że PPS jest partią oczywiście historyczną i partią, która przeszła bardzo dużo. Była zlikwidowana tak na dobre w 1948 roku, z tym, że ta likwidacja wyglądała poprzez wchłonięcie przez dużo mniejszą Polską Partię Robotniczą, powstał PZPR, ale PPS się odrodziła w końcu lat 80. i do dzisiaj jesteśmy, tak przynajmniej nam się wydaje, że PPS to jest sumienie lewicy, bo myśmy nigdy nie zabiegali o władzę w taki sposób, jak to wszyscy w tej chwili partie robią. Przede wszystkim działacze Polskiej Partii Socjalistycznej od zarania dziejów właśnie nie wykluczali tego, o czym w tej chwili mówili, i były postacie takie jak na przykład Piłsudski, i była taka postać jak Ignacy Daszyński, pierwszy premier rządu ludowego, co prawda był tylko, trwał 6 dni, ale to wszystko świadczy o tym, że myśmy zawsze byli tam, gdzie być powinniśmy i dlatego myślę, że plątanie czasami pojęcia socjalizmu i komunizmu jest bardzo szkodliwe, szczególnie dla nas, dla PPS-u. Ale ponieważ wiedza nasza jest bardzo ograniczona, a teraz na nowo pisana historia, myślę, że, bo tak to wygląda, przynajmniej w mojej ocenie, że to niestety stanie się przyczynkiem do tego, że te pojęcia będą ze sobą plątane i mieszane i dlatego my jako Polska Partia Socjalistyczna w swoich programach i w swoich oświadczeniach, w swoich uchwałach podkreślamy właśnie to nasze i pochodzenie, i teraźniejszość, patriotyzm, niepodległość, sprawiedliwość i wartości społeczne. To dla nas jest bardzo ważne.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.